Witam, Włóczykij Filipek poleca. Wojciech Rezmer, Prosty Człowiek z Kociewa. Pozdrawiam Cię, Rezmer, pozdrawiam Cię cieplutko i gorąco. To jest mój nowy plecak holenderski, 85-litrowy. Dużo zdrówka dla Ciebie, Rezmer, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności dla Ciebie też, Emilka. Dużo zdrówka, dużo szczęścia, pomyślności, radości w życiu, pomyślności. No i pieniążków, ale oczywiście przede wszystkim zdrowia, bo wiadomo, że gdy nie ma zdrowia, to i pieniądze szczęścia nie dadzą, gdyż zdrowia się nie kupi, no. Także no, co mogę powiedzieć, można się cieszyć, że każdego dnia wstaje się codziennie rano i zdrowym i wesołym. Także pozdrawiam Cię, Emilciu, gorąco i serdecznie, jesteś kochana. Ciebie też, Rezmer. Subskrybujcie, dajcie łapki w górę. Naprawdę ja tymczasem zabieram się do dalszego biwakowania. Pozdrawiam po leśniczemu Daszbur.